Cześć! Witajcie na kolejnym filmie. Niestety, jak widzicie, jestem sam, a to dlatego, że Paweł jest tak trochę niedysponowany. Choroba go dopadła, rozłożyła, leży sobie w łóżku. Ale żebyście nie zostali bez filmu, mimo że nie możemy nagrać normalnej wyprawy, wrzucimy jeden stary film, który był nagrany jeszcze w wakacje, tak właśnie na taką sytuację. Wiedzieliśmy, że będzie sezon zachorowań, więc no niestety tylko to mamy na dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już wrócimy do normalnego nagrywania i będzie normalny odcinek. No ale na ten czas, no niestety mamy to, co mamy i musimy z tym żyć. Także zachęcam do komentowania, subskrypcji oraz oceny filmu. Dajcie znać na koniec, czy się podobało. Cześć!
Moi drodzy, dzień dobry, a w zasadzie dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Słuchajcie, nie wiem, czy skojarzycie to miejsce. Jeśli pamiętacie nasze opowieści o lesie i o rozdrożach i o miejscu, w którym byliśmy, z którego zachowało się bardzo krótkie nagranie, te sławne dwusekundowe, i rozdroża, z których uciekliśmy, to właśnie tu.
Znaczy, kawałek przed nami.
Tak, zmierzamy w tamtą stronę. Muszę tylko sprawdzę, czy mam kluczyki. Mam. Możemy iść. Słuchajcie, idziemy sprawdzić to miejsce. Jesteśmy ciekawi, czy tym razem też będziemy musieli je opuścić w zorganizowanym pośpiechu. Czemu to znowu jest las? To jest tu.
Tak to jest tu.
Oh. Słuchajcie, jesteśmy na miejscu.
Co jest?
Nie, coś mi się wydawało. Mam nadzieję, że mi się wydawało. W każdym razie małe, krótkie cięcie.
To już się nie wydawało ci.
Co to było?
Nie mam pojęcia.
Łamana gałąź. Czyżby Bambi? W każdym razie my się rozkładamy i widzimy się za chwilkę. To ja postawię to.
Dobra, dobra.
Witamy po krótkiej przerwie. Tutaj macie rozłożoną, Hubert, weź, dziękuję. Tu macie rozłożoną siatkę. Nie wiem, jak wy to będziecie widzieć. My to widzimy bardzo dobrze. Na krzaczorach. Zostawiamy włączony EMF tutaj. Razem z oczywiście kamerą.
Znaczy zawsze masz stojak do niej, nie?
Tak, ale wiesz co, nie jest mi jakoś... Dobra. Stoi. I zaczniemy od prostego pytania. Czy ktoś tutaj z nami jest? Jeśli jesteś tutaj z nami, dotknij proszę tego czarnego urządzenia, które leży przede mną. Staram się, słuchajcie, obserwować cały czas siatkę, ale nie widzę, żeby coś się na niej działo. Przynajmniej na razie. Jeśli jesteś tutaj z nami, czy mógłbyś proszę użyć urządzenia, które jest przede mną? To czarne urządzenie, które teraz wskazuje palcem. Nie. Czy jeśli użyję urządzenia, które spróbuję słyszeć to, co mówisz, czy odpowiesz? Jeśli tak, to daj nam proszę jakiś znak. Krok.
Możliwe.
Zaczniemy od zwykłego GhostTube'a. Kroki z tamtej strony, tam gdzie siatka. Tylko nie świeć tam, proszę.
Jeśli jesteś tutaj z nami, spróbuj się do nas.
Chcę przyjść.
Chcesz przyjść z nami porozmawiać? Jeśli tak jest, to pozwalamy ci do nas podejść. Jeśli masz za mało energii, możesz tę energię czerpać z naszych urządzeń. Natomiast nas samych nie wolno ci dotykać.
Mów ciszej.
Dlaczego chcesz, żebym mówił ciszej? Czy nie chcesz, żebym przyciągnął tutaj innych? Czy chciałbyś z nami porozmawiać? Jeśli chcesz z nami porozmawiać, to trzymam urządzenie w prawej ręce. Tak.
Nie możesz zrozumieć.
Nie mogę zrozumieć twojej obecności tutaj? Tego, dlaczego tutaj jesteś? To jest to, czego ja nie mogę zrozumieć? Czy tylko mi się zdawało, że z prawej strony słyszę płacz?
Tak. Ja nie słyszałem płaczu.
Czy jest z nami dusza jakiejś kobiety? Jeśli jesteś tutaj z nami, spróbuj do nas przemówić. Powinniśmy cię usłyszeć. Chcę wyjść.
Chcę przyjść, kto?
Tak.
Stary, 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 spójrz. Do mnie do...
Co? Co jest grane? Okej.
Widziałeś?
Czy to ty przed chwilą
Przeszłaś przede mną.
przeszłaś koło Huberta? Jeśli o nas chodzi, my nie mamy złych zamiarów. Ja jestem Paweł, a ze mną jest Hubert.
Jak już było wspomniane, jestem Hubert.
Przychodzimy tutaj bez złych zamiarów, chcemy tylko i wyłącznie z tobą porozmawiać. To jest trochę tak, jakby ona była gdzieś, słuchaj, tutaj w lesie, koło nas, natomiast jakby nie chciała do nas wyjść.
Mhm.
Nasłuchujemy. Czy chcesz nam coś powiedzieć? Chcesz nam coś przekazać? Podejdźmy może kawałek. Wiesz, niedaleko, bo nie o to chodzi, żeby nas pociągnęło w las. Gdzieś tu od tej strony coś słyszałem, wiesz? Tylko jakby...
Nie idź szybko.
Widzę. Jesteś spragniona? Chce ci się pić? Spróbujemy użyć trochę innej metody. Słuchajcie, odpalę taką aplikację. Pierwszy raz będziemy z niej korzystać. Nazywa się Spirit Talker. Dodano język polski, więc spróbujemy, czy ten Spirit Talker coś nam powie. To jest nasze pierwsze użycie tej aplikacji.
To jest aplikacja, która działa bardzo podobnie do GhostTube.
Zobacz, co się dzieje z siatką.
Oddaj światło.
Przygasło i to bardzo mocno.
Aha.
Tego
Słuchajcie, nie wiemy, czy będziecie to dobrze widzieć.
nie będą. To już ci mogę zapewnić, że nie będą.
My tutaj siatkę widzimy bardzo dobrze.
Znaczy teraz już nie aż tak.
Speedy.
Your face.
Twoja twarz.
Mhm.
Czekaj. Wybiorę język polski.
Bo zmieniałeś?
Tak.
Dziś wieczorem.
Tak, dziś wieczorem przybyliśmy z tobą porozmawiać. Czy zgodzisz się z nami porozmawiać? Tylko po to przyszliśmy. Nie chcemy ani ci zrobić krzywdy, ani cię stąd przeganiać. Chcemy tylko porozmawiać.
Pracowałem tutaj.
Pracowałeś tutaj przy wycince drzew? Przy sadzeniu lasu? A może byłeś leśnikiem? Krok. Czy możesz nam zdradzić, jak masz na imię? My ci swoje imiona zdradziliśmy. Czy możemy prosić, żebyś odwdzięczył bądź odwdzięczyła się tym samym?
Spróbujemy Voxa?
Chyba tak.
Widziałeś IMF-kę?
Nie. Co się stało?
Przed chwilą była na 3.
O, widzę.
Czy możesz proszę zrobić to jeszcze raz? Użyć tego czarnego urządzenia, które jest przed tobą? Dziękuję. Tak jak powiedziałem, jeśli potrzebujesz energii, żeby się z nami komunikować, możesz ją pobrać z naszych urządzeń. Dobra, odpalimy.
Czekaj, bo mi się właśnie skończyło miejsce w telefonie.
Nagrywamy jeszcze drugim, więc spokojnie.
Słyszałem to.
To było mega głośne. To było bardzo mega głośne.
Mhm.
Okej.
Że się tak wyrażę, no... Lasek zwykle...
Patrz. Patrz, patrz, patrz. Lewej strony siatki w ogóle nie ma.
No.
Wiesz co, ja odłożę tę lampę, tak żebyśmy widzieli tamtę stronę.
Mhm.
Chociaż trochę światła, żeby było w tamtę stronę. Zostawię włączonego Voxa.
Mhm.
Skorzystamy dosłownie z kilku minut, słuchajcie, pałeczek. I będziemy się stąd zawijać. Gdyż ten krok ani nie brzmiał przyjaźnie.
Jest co? Albo dobra. Nie, okej. Okej.
Czy ktoś tutaj z nami teraz jest? Jesteś z nami? Dziękuję. Czy to twoje kroki słyszeliśmy za sobą? Czy jesteś do nas wrogo nastawiony?
Pamiętaj, że za wszystkie pytania odpowiadasz w imię Boże. Każemy ci mówić prawdę.
Nie. Czy chcesz nam zrobić krzywdę? Odpowiedz w imię Boże.
Ale mi się ciemno przed ekranem zrobiło przez chwilę.
Nie. Czy w takim razie chcesz z nami porozmawiać?
Czy pracowałeś w tym miejscu? Czy oprócz ciebie są tutaj jakieś fizyczne, i oprócz nas oczywiście, czy są tutaj jeszcze jakieś fizyczne istoty? Nie. Czy jesteśmy bezpieczni? Tak. Dziękuję.
Czy te dźwięki, które słyszeliśmy, to były zwierzęta leśne? Mi się wydaje, że chyba trzeba pakować się.
Tu coś biegło w te krzaki. Przy tych krzakach.
Mhm.
Słyszysz to?
Słyszę. Pakujmy się. Pakuj się, ja obserwuję.
Co?
Pakuj się, ja obserwuję.
Tak, obserwuj. Słuchajcie, chcieliśmy dobrze.
Wyszło jak zwykle. Idziemy jeden przodem, drugi tyłem, nie?
Słuchaj,
Idziemy przodem, jeden, drugi tyłem.
daj trochę w prawo się. Proszę. Słuchajcie, po tej stronie. Przepraszam. Po tej stronie słychać bardzo niepokojące rzeczy.
I to nie brzmi jak zwierzęta, to trzeba zaznaczyć.
Nie. Więc postanawiamy się ewakuować.
Idę tyłem. Nie idź za szybko.
Spokojnie. Dokładnie tutaj.
Mhm.
W tym miejscu coś po prostu zaczęło koło nas chodzić. I to na pewno nie było zwierzę. Po pierwsze było słychać, że chodzi na dwóch łapach, czy na dwóch kończynach. Po drugie zaczynało bardzo agresywnie się do nas zbliżać. Co?
To ogromne. A przynajmniej wydawało się na ogromne. Albo ciężko.
Słuchajcie, w normalnych warunkach zwierzę powinno słyszeć nas z odległości. I to dość sporej odległości. Mało tego, powinno też czuć nasz zapach. A zwierzęta w swojej leśnej, w swojej naturze mają to, że się oddalają z takiego obszaru, na którym są ludzie. Więc w zasadzie nie, po prostu deptaj. Więc w zasadzie powinniśmy być od zwierząt bezpieczni.
Poczekaj chwilę.